Arno Breker, czołowy i najbardziej utalentowany rzeźbiarz Hitlera. To właśnie jemu został poświęcony najnowszy odcinek, ale nie powiedzieliśmy tam wszystkiego. Na osobną uwagę zasługują polskie wątki w życiu tego rzeźbiarza. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Polska i Niemcy zawarły układ o niestosowaniu przemocy. Kontakty Polski z Rzeszą uległy poprawie, również na płaszczyźnie kulturalnej. Do historii przeszły między innymi występy Jana Kiepury w Berlinie. Polskim śpiewakiem tenorowym zachwycali się tak Goebbels, jak i Hitler. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku miała miejsce wystawa sztuki polskiej w stolicy Niemiec. Wystawę Führer zwiedził osobiście, a towarzyszył mu widoczny na zdjęciu Hermann Göring oraz polski ambasador w Berlinie, Józef Lipski. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku doszło do odwrotnej sytuacji. W Polsce zorganizowano wystawę sztuki niemieckiej. To w zasadzie jedyny znany moment, gdzie dzieła Brekera znajdowały się na krótko w Polsce. Całość odbyła się w Instytucie Propagandy Sztuki w Warszawie. Na uroczystym otwarciu pojawił się prezydent Ignacy Mościcki, minister Józef Beck oraz ambasador niemiecki w Polsce, Hans von Moltke. Zaprezentowano wiele niemieckich eksponatów, w tym te autorstwa Arno Brekera. Wśród nich było popiersie Hitlera, a centralnym punktem wystawy była rzeźba Prometeusza. To ten sam posąg, który przedstawiony został w materiale o Brekerze, a którego wykonanie zlecił artyście Józef Goebbels. Na potrzeby wystawy w Polsce został on zdemontowany sprzed gmachu Ministerstwa Propagandy i przywieziony do Polski. Instrukcje co do tego, jakie eksponaty zaprezentować miano w Warszawie, wydał sam Arno Breker. Ale na tej wystawie pojawiło się coś jeszcze, co warte jest uwagi, a z perspektywy czasu jest dosyć sensacyjne. Obok Arno Brekera równie znanym artystą trzeciej Rzeszy był Josef Thorak. Wspominaliśmy o nim krótko w ostatnim filmie. Był autorem również wielu rzeźb realizowanych dla Hitlera o podobnej tematyce co dzieła Brekera. Na wystawie w Polsce pojawiły się również jego projekty. Wśród nich znajdowało się takie oto popiersie. Przedstawia ono marszałka Józefa Piłsudskiego. To niewątpliwie kolejny gest Hitlera wobec Polski, gdyż jeden z jego ulubionych artystów zrealizował tę rzeźbę jako wyraz sympatii dla polityki Piłsudskiego względem Niemiec z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Co ciekawe, popiersie przetrwało do dziś. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku rzeźba została zakupiona dzięki zbiórce zorganizowanej przez Polaków mieszkających w Szwajcarii. Thorak wykonał też kilka innych rzeźb, w których możemy odnaleźć polskie wątki. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w niemieckiej wówczas Ustce zrealizował rzeźbę ku pamięci żołnierzy walczących w pierwszej wojnie światowej. Rzeźba ta stoi w tej miejscowości do dziś. Inna rzeźba Thoraka z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku o nazwie Chłopiec z koniem do dziś jest jednym z symboli Zielonej Góry. Do miejscowości tej trafiła pod koniec lat pięćdziesiątych. Jedna z rzeźb Thoraka znajduje się też w Jagniątkowie. Podczas wojny wykonał on też pomnik Mikołaja Kopernika, który ostatecznie trafił do Salzburga. Oczywiście polskiego astronoma naziści na siłę chcieli postrzegać jako Niemca, stąd te przedsięwzięcie.
W dwa tysiące ósmym roku okazało się, że na ziemiach polskich znajduje się jeszcze jeden pomnik Thoraka. To rzeźba o nazwie Macierzyństwo, która stała sobie jak gdyby nigdy nic w ogrodzie Domu Pomocy Społecznej w Zaskoczynie. Obiekt namierzył dyrektor ośrodka, Waldemar Dowgiert. Po nagłośnieniu sprawy udzielił wywiadu mediom. W ośrodku pracuję od trzech lat. Nie myślałem, że mamy w ogrodzie dzieło sztuki. Pomnik stoi tu od dziesiątków lat. Poprzednik nie wspominał, by miał jakąkolwiek wartość. Pracownicy wspominali, że kiedyś do wsi przyjechali Francuzi i Niemcy zainteresowani kupnem posągu. Ponoć namawiali miejscowych do kradzieży ważącej kilka ton figury. Nie przywiązywałem uwagi do tych pogłosek. Ostatnio poleciłem umycie rzeźby. Po oczyszczeniu zobaczyłem małą tabliczkę i zdębniałem. Thorak tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. W pierwszej chwili pomyślałem, że to falsyfikat. Powiadomiliśmy wojewódzkiego konserwatora zabytków. Nie mamy pieniędzy na konserwację dzieła. Nie mogę na ten cel przekazać środków na wyposażenie dla podopiecznych. Czeka nas też rozbudowa ośrodka. Nowy pawilon powstanie w pobliżu pomnika. O tym, czy statua zostanie w Zaskoczynie, zdecyduje wojewódzki konserwator zabytków. Rzeźba przez kolejne lata stała przy domu opieki, pomimo długich i głośnych dyskusji, co z nią zrobić. Dopiero w dwa tysiące piętnastym roku udostępniono ją zwiedzającym. W tym samym roku nieoczekiwanie w Gdańsku odkopano kolejne dzieło Thoraka. Tym razem było to popiersie Hitlera. Szybko trafiło ono do Muzeum drugiej wojny Światowej. Z kolei rzeźba Macierzyństwo, pomimo licznych zapewnień ze strony co po niektórych władz, stoi samotnie do dziś przy domu opieki w Zaskoczynie. To wszystko w epilogu do ostatniego odcinka. Dziękujemy jeszcze raz za okazane wsparcie przez Patronite. Trzymajcie się i do zobaczenia.